Siema moi kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Coś, czego w Polsce jeszcze nie było, już w ten piątek o godzinie 19. Za mną tutaj możecie zobaczyć, wyłania się piękny napis, ale zanim to musicie wziąć koniecznie udział w losowaniu, zostawiając swój nick oraz Discorda pod tym filmem. Oraz oczywiście polubienie, czym więcej wbijecie lajków, tym więcej super rank, kluczy, latania i innych tego typu rzeczy rozdam właśnie pod tym odcinkiem. Tym odcinkiem chcę Was przekonać, abyście jutro o godzinie 19 weszli do nas i mam nadzieję, że mi się to uda. Będzie to dość długi materiał, ale obrałam tego typu sposób przedstawienia Wam serwera, bez żadnych cięć, bez żadnych jakichś super ekstra montaży, po prostu stwierdziłam, że opowiadając i pokazując wszystkie funkcje, najbardziej Wam to przybliży właśnie to, jak to tutaj wszystko u nas wygląda, a naprawdę jest to coś niesamowitego, bo na żadnych innych skyblockach takich funkcji, rozwiązań i takiej ekonomii na pewno nie znajdziecie. Pojawiacie się w tym miejscu, wchodząc pierwszy raz na serwer i oczywiście musicie sobie stworzyć wyspę, tak? Bo jak każdy wie, albo jeżeli niektórzy nie wiedzą, skyblock polega na tym, że musicie sobie rozbudowywać wyspę i zrobicie sobie to komendą oczywiście wyspa. Możecie sobie tutaj stworzyć własną, prywatną wysepkę, dodawać możecie również oczywiście swoich znajomych do tej wyspy i tak dalej. Początkowo macie taki oto rozmiar, ale możecie go powiększyć, o tym powiem później. I jeżeli sobie go powiększycie, to słuchajcie, te wyspy, które tutaj widzicie w oddali, również będą wasze, jeżeli dojdziecie aż do takiego rozmiaru wyspy i tam są ukryte skrzynki z super przedmiotami. Więc polecam, żeby właśnie taki rozmiar wyspy powiększyć jak najbardziej. Tu macie kilka podpowiedzi też takich na start, sobie zapoznajcie się z tym. No i wiadomo, skyblock polega na tym, że rozbudowujecie tutaj farmę, zbieracie sobie zboże i później właśnie te zboże, zobaczyliście tutaj na środku ekranu już super ekstra nowość, o której zaraz wspomnę. Takie zboże na przykład możecie właśnie w sklepie sprzedać, tak? Czyli tak wygląda każdy skyblock typowy, wchodzicie sobie w rolnictwo, sprzedajecie i zarabiacie w ten sposób, między innymi w ten sposób oczywiście pieniążki. No i teraz jak widzieliście już na środku ekranu właśnie na przykład przy zbieraniu tutaj zboża wyświetlił nam się Skycoins na środku ekranu. Jest to taka specjalna waluta, ponieważ sprzedając takie pszenice pod ukośnik sklep, słuchajcie, otrzymujecie tutaj, ja wam już pokażę, sprzedajecie sobie wszystko i otrzymujecie tutaj zwykłe dolary, jak widzicie. No ale te Skycoins jest to taka dodatkowa wirtualna waluta, to oznacza, że nie dostajecie jej do rączki, tylko po prostu jest to taka wirtualna waluta. Pójdziemy sobie jeszcze raz na spawna i tutaj po prawej stronie możecie sobie zobaczyć wasz stan Skycoinsów. Skycoinsy możecie podglądnąć pod ukośnik komendą Skycoins, no to takie logiczne i w momencie, kiedy wpiszecie balans, sprawdzacie sobie swój stan konta. Możecie również podglądnąć topkę graczy, która ma największą ilość Skycoinsów.
No i najważniejsza kwestia z tego wszystkiego to jest tutaj komenda SkyCoins List i w tym miejscu możecie sobie sprawdzić właśnie z czego, ile procent i ile właśnie Wam takich SkyCoinsów dropi, na przykład z mobów, z rud, z drewna, z ryb oraz z farmerstwa. I tutaj jak widzicie z kolejnych to mobów tych SkyCoinsów dropi coraz więcej. Okej, właściwie do czego te SkyCoinsy są, słuchajcie? Są właśnie do powiększenia między innymi rozmiaru wyspy bądź innych rzeczy, które macie pod ukośnik is upgrade. W tym miejscu możecie właśnie powiększyć na przykład za wymaganą ilość SkyCoinsów właśnie rozmiar waszej wyspy, ilość koperów i tak dalej, ale poza tym macie też coś takiego jak taki specjalny super sklep. Oczywiście tu będą coraz więcej będzie tych przedmiotów dodawanych, na przykład z przepustkami, z runami, czy też z legendarną tutaj skrzynią, ale o tym za chwilę wspomnę, bo to są też mega czadowe rzeczy. Chciałabym tutaj przejść dalej, bo teraz już mamy ze sobą walutę dolarową, walutę SkyCoinsów, mamy również token. Jest to waluta po prostu premium, za którą możecie sobie tutaj w specjalnym sklepie kupić rangi, kupić na przykład latanie, kupić klucze, kupić najlepsze przedmioty, ale tokeny nie tylko zdobywacie właśnie i możecie zdobyć kupując w item shopie, tak jak to jest taki standardzik, ale możecie również zdobyć właśnie wykonując na przykład zadania, handlując się z graczami, odbierając na przykład jakieś nagrody dzienne i tak dalej, więc tych możliwości zdobywania tokenów jest naprawdę dużo. Więc tutaj mamy już omówione trzy waluty i czwarta waluta jest to waluta fizyczna, czyli dostajecie po prostu do łapki i w tym miejscu macie villagera, który wam właśnie oferuje wymiany surowców na właśnie taką walutę, jaką są bestcoiny. Niektórzy na pewno z was już wiedzą, co to jest, inni może nie. I tutaj przykładowo mamy 12 diamentów, wymiana na bestcoina, czyli na przykład weźmiemy sobie stack diamentów i możecie sobie właśnie takiego tutaj villagera kliknąć i w tym miejscu możecie sobie tutaj wymienić na właśnie te bestcoiny, ale żeby zrobić to szybciej, wystarczy wpisać ukośnik wymień i w tym momencie mamy 5 bestcoinów. I tutaj przechodząc jeszcze wytłumaczę jedną rzecz, to jest trochę na wzór takiego box PvP zrobione, że właśnie w tym miejscu możecie sobie wasz startowy kit grać, ulepszać coraz wyżej, ulepszać, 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 aż dojdziecie do najlepszego na przykład seta, którego też możecie kupić za tokeny, albo od razu w item shopie, jeżeli ktoś nie chce poświęcać czasu na to, żeby właśnie to ulepszać. Więc tak wyglądają właśnie cztery waluty, które tutaj na serwerze są. Myślę, że no nie będziecie się nudzić, jeżeli o to chodzi, jeżeli chodzi o zarabianie, rywalizację i tak dalej. I gdzieś też na pewno jest to taki dodatkowy plusik. Dobra, przechodząc dalej, myślę, że możemy przejść teraz do tych przepustek, które widzieliście tutaj pod właśnie Skycoin Stop. Widzieliście tutaj przepustkę do kopalni Creeper, do kopalni duszków, więc jak widzicie mamy dwa portale. Jeden portal dla nowych graczy, tutorial, ale nas interesuje ten portal do kopalni. W tym miejscu teraz opowiem kilka słów o dropie. To jest miejsce dostępne dla wszystkich graczy. Możecie sobie tutaj wchodzić, macie kopalnię odnawialne co 10 minut, kopalnia nederytu na środku jest co 20 minut.
Dobra, nie patrzcie na te hologramy, to jest nieważne, bo ten plugin jest do wypierdzielenia, za przeproszeniem, bo jest po prostu dramatyczny, ale to tak na marginesie. No nieważne, w każdym razie tutaj będziecie mieć właśnie kopalnie, na których możecie sobie zdobywać surowce, ale oprócz tego surowce możecie również zdobywać pod ukośnik drop. Na wyspie kopiąc macie na przykład możliwość zrobienia generatorów woda-lawa i właśnie dropi wam to z cobblestone'a, więc możecie sobie w ten sposób zdobywać surowce. I na wyspie, słuchajcie, możecie awczyć, więc to jest taka jedna uwaga. A tutaj w tym miejscu na kopalniach w ogóle jest zakazany awk, więc uważajcie, żeby po prostu nie otrzymać bana. I mniej więcej przeliczenie właśnie jest takie, że 15 minut kopania na kopalniach to jest godzina kopania na wyspach. Jest to zrobione po to, żeby była większa rywalizacja i żeby na przykład nie trzeba było zostawiać komputera 24 na dobę włączonego. To już powtarzam chyba 10. raz w jakichś filmikach, ale to o to właśnie w tym tutaj chodzi. Jeżeli chodzi o sprzedaż surowców, one nie są jakieś cenne. To jest tak bardziej właśnie też pod punkty wyspy, no ale wiadomo, zarobić też na tym można, a na początek to już w ogóle na pewno jest bardzo fajne. Rangi premium mają swoje kopalnie, gdzie na pewno będzie mniejszy tłum. I teraz przechodząc właśnie jeszcze do przepustek, to tu macie takie dwie kopalnie osobne. Mamy tutaj kopalnię creeperów, która się odnawia dwa razy szybciej niż właśnie ta zwykła dla graczy. No i tutaj na pewno też graczy będzie o wiele mniej i te kopalnie tutaj też są no, sporo mniejsze, bo wiadomo, że nie będzie tutaj tych graczy dużo. Możecie sobie za te Skycoinsy kupować tutaj wejściówki właśnie do tych kopalni. No i jeszcze przy okazji mogę w sumie pokazać strefę premium. Tak ona się tutaj prezentuje i rangi premium też mają swoje miejsce, mają swoje strefy AFK. I jeżeli jesteśmy przy strefach AFK, to oczywiście wszyscy gracze bez rang mogą sobie awczyć. I w tym miejscu dostajecie za każde 20 minut jakąś nagrodę. Możecie sobie pod AFK nagrody wszystko podglądnąć. Gracz tutaj jest rozpisany, VIP i tak dalej, wszystkie rangi macie rozpisane, 20% na klucz do skrzyni AFK, którą macie w tym miejscu. Tak to mniej więcej wygląda, no ale strefa AFK to akurat nic nowego i to żadne wow, bo to jest raczej coś, co jest na wszystkich serwerach, więc no nie ma czym się tutaj zachwycać. Teraz napiszę sobie coś na czacie. Na czacie, jak widzicie, w momencie, kiedy napisałam, to mamy coś takiego jak tier 0. Są to dodatkowe, jakby to powiedzieć, wyzwania dla Was i coś, co zajmie wam na pewno dużo czasu, dzięki czemu zdobędziecie dostęp do kolejnych zadań, dzięki czemu też będzie fajna rywalizacja, ale ostatecznie najfajniejsza rzecz to jest taka, że praktycznie najlepszą rangę możecie zgarnąć za darmo, jeżeli dojdziecie do ostatniego tieru, rangę Skyboss dokładnie. I oprócz tego tam vouchery, na przykład jakieś tokeny, klucze i tak dalej, właśnie awansując na kolejny rang. Jak widzicie, zaczynacie z tier 0 i możecie sobie tutaj pod tier nagrody podglądnąć po kolei, co Was czeka, jaka nagroda, a pod ukośnik ulepsz macie dokładnie rozpisane, co musicie zrobić, czyli na przykład zabijać moby, spędzić ileś tam czasu na serwerze, wykopać określone bloki i w takim, jeżeli to wszystko, co tutaj widzicie, zrobicie, to awansujecie na tier 1. To jest raczej logiczne, ale to też chciałam wytłumaczyć, żeby każdy wiedział, o co w tym właściwie chodzi. No tutaj tych villagerów to już Wam raczej pokazywać nie będę.
Możecie sobie w tym miejscu na przykład wyłączać wiadomości prywatne, teleportację, wysyłanie do Was kasy i tak dalej, tylko Wy macie troszeczkę mniej opcji niż tutaj widzicie teraz, ale właśnie to jest coś takiego. Tu mamy nagrody dzienne, tutaj wymiany, o których mówiłam, teleporter, czyli wszystkie dostępne warpy na serwerze, trochę tego jest, nie za bardzo chce mi się do wszystkich teleportować, ale oczywiście możecie sobie to zrobić, żeby wszystko ładnie sprawdzić. Tutaj kolejna nowość, której na żadnym serwerze przynajmniej ja nie wiedziałam, którą już możecie się zachwycać w porównaniu do strefy AFK, ja no śmieję się. Ale mamy coś takiego jak skrzynia dla boosterów, czyli osoby, które boostują Discorda, mają taki upominek w postaci darmowego klucza co 24 godziny i naprawdę myślę, że fajne nagrody tutaj lecą z tego spawnery, na przykład klucze i tak dalej. I pod ukośnik boost możecie sobie właśnie taki kluczyk odebrać, jeżeli oczywiście jesteście połączeni z Discordem, ponieważ na Discordzie musicie wpisać taką oto komendę, żeby móc właśnie połączyć jakby konto Discordowe z Minecraftowym i wtedy możecie sobie coś takiego odebrać. I pod ukośnik nagroda, macie tutaj również nagrodę za dołączenie do Discorda, właśnie nagrodę dla boosterów i tutaj macie osoby najdłużej boostujące, czyli gdzieś będziemy nagradzać na pewno za te topki boosterów i tu Wam zlicza ilość dni, którą boostujecie Discorda. Macie również nagrody za czas online, to jest też super sprawa na początek na pewno, gdzieś tam darmowe pieniążki, darmowe klucze, już za pierwsze 6 godzin dostajecie darmowy właściwie klucz, dużo pieniążków, na pewno na start Wam się bardziej to przyda i tych nagród jest aż, słuchajcie, do 460 godzin, więc myślę, że to jest super sprawa, taki dodatek po prostu. No i oprócz tego nagrody dzienne, które już raczej widzieliście, mamy tutaj zestawy dla graczy, mamy oczywiście wszystkie zakupy, usługi premium, tokeny i tak dalej. Tu mamy super ekstra miejsce dla super ekstra sponsorów, takie ładne, specjalne. <clears throat> Dobra, mamy skrzyneczki, co tu jeszcze? Dobra, drop. Możemy sobie zobaczyć też topkę kopaczy, to standardowo będziemy nagradzać i tak dalej. Ja sobie wpiszę ukośnik pomoc, bo ja już zapomniałam, co na tym serwerze jest, tak to nagrywając. Okej, więc sklep, sobie jeszcze tutaj przyjdziemy do sklepu. Sklep spawnerów, sklep za tokeny, sklep sklepu wyspowego, <laughs> zakup magicznego hoppera, to też działa na zasadzie oczywiście zbierania. Jeżeli czegoś nie wiecie, to możecie wpisać tutaj ukośnik wiki, to jest rozpisane, jak działają właśnie hoppery na przykład, jak działają spawnery, jak działają magazyny i to wszystko jest tutaj ładnie rozpisane, takie najbardziej obszerne rzeczy macie właśnie pod ukośnik wiki, czy tam Wikipedia, jak zwał, tak zwał. No i dobra, właśnie mi się teraz nasunęła kolejna rzecz, którą muszę Wam pokazać, czyli spawnery. System spawnerów został zrobiony nietypowo, ponieważ jest podzielony na poziomy, które musicie odblokować, żeby móc spawnery postawić. Nie jest to tak zrobione jak wcześniej, dość nudno i łatwo, czyli że wystarczy wbijecie 1000 poziom wyspy, już możecie sobie wszystkie spawnery postawić. Gdzieś tam dzięki tym rzeczom i tym rzeczom, które dodaliśmy tutaj na tej edycji, całość po prostu się wydłuży i na pewno Wam tak szybko nie znudzi. Dlatego też wracając tutaj do ukośnik spawners, możecie sobie na początku zakupić tier pierwszy, tak jakby spawnery w tierze pierwszym. I w tym miejscu właśnie macie możliwość takich oto 4 spawnerów do zakupienia. Ja sobie kilka takich spawnerów kupię, żeby wam pokazać jeszcze, jak to dokładnie działa. I teraz, żeby zakupić spawnery z tieru drugiego, musicie zabić 5000 mobów oraz kupić 15 spawnerów właśnie z tego tieru pierwszego, więc to jest raczej logiczne. A prawym przyciskiem myszki możecie podglądać, jakie tutaj nam się kryją właśnie moby. Tak to wygląda. Jest aż 7 takich tierów. Ale słuchajcie, żeby tego było mało, żeby gdzieś rozrywka była wyrównana i żeby to było fair, bo jeżeli ktoś gra solo, to wiadomo, że progres jest ciężej zrobić, to właśnie w momencie, kiedy dodacie kogoś na wyspę, to ilość tutaj się mnoży, więc w momencie, kiedy jest was na przykład dwie osoby na wyspie, to już musicie zabić 10 tysięcy mobów i dodatkowo właśnie za każdą osobę jest o 2 spawnery więcej dodana ilość do kupionych spawnerów, czyli dwie osoby na wyspie już muszą kupić tych spawnerów 17, a nie 15, tak jak tutaj jest pokazane. Więc myślę, że to też jest fajnie przemyślany i fajny, fajny dodatek. No i ważna kwestia jest taka, że z tymi spawnerami jest taka sytuacja, że z każdym kolejnym gdzieś tam spawnerem zarabia się coraz więcej pieniędzy, dlatego czym dalej idziecie, tym bardziej jest to dla was opłacalne. To też ekonomia tego ustawienia trwała 50 tysięcy lat, ale myślę, że jest to fajnie naprawdę zrobione, więc jeżeli mamy już te spawnery, aha, jeszcze oprócz pieniędzy zarabiania, to oczywiście z każdym kolejnym tutaj, jakby to powiedzieć, mobkiem, macie coraz więcej Sky Coins List, tak? To wszystko się ze sobą łączy, więc to jest, myślę, że super. Tutaj mamy właśnie coraz więcej tych mobów, szans mobów, tak? Dobra, ale przechodząc do spawnerów, jeżeli już przy tym jesteśmy, sobie ten border wyłączę, bo mnie on denerwuje trochę, jest brzydki. Dobra, więc mamy tutaj 5 pig spawnerów, słuchajcie. I wy możecie sobie tradować tymi spawnerami. Nie ma tak jak na OneBlocku, że gdzieś na przykład level pierwszy spawnera, czy level drugi, czy coś takiego jest w ogóle nieopłacalne, bo wy możecie sobie te spawnerki łączyć. I ja wam już tu zaprezentuję, jak to dokładniej działa. Stawiacie sobie spawner, ponieważ nie możecie postawić drugiego spawnera świń obok siebie, to musicie spawner włożyć w spawner. Jak widzicie, ten poziom nam się tutaj zwiększa. I mamy w tym momencie piąty poziom spawnera, co oznacza, że za każdym razem nie respi się jedna świnia, tylko 5 świnek naraz. No i prawym klikając możecie sobie wyciągać pojedynczo sztuki. Możecie również to oczywiście skopywać pojedynczo lub jeżeli macie większe levely, to właśnie lepiej sobie prawym kliknąć i w ten sposób wyciągnąć. I właśnie tak to działa, jeżeli chodzi o te spawnery. Jeżeli jesteśmy jeszcze przy spawnerach, to mi się przypomniało to, że tutaj właśnie w Skycoinsy mieliście runy. No i teraz jeżeli chodzi o runy, to ja sobie takie runy nadam i sobie tutaj nadam takie runy.
To polega na tym, że możecie sobie taką runę dołączyć na przykład do miecza, ale to musi być nederytowy miecz. Macie zresztą napisane tutaj, że... A nie, dowolny miecz, okej, no nieważne. W każdym razie możecie sobie taką runę dołączyć. To jest akurat runa, że zabija się więcej mobów naraz i dzięki temu, jak teraz sobie patrzcie, zabijam, jak widzicie, pojedynczo te świnki giną, nie? Czyli na przykład mamy 6 świnek, ja sobie tutaj zabiję, mamy 5 świnek, nie? A w tym momencie, kiedy sobie wpiszę ukośnik runa, połączę sobie ten miecz, to jest taki bajer, którego też nie ma nigdzie na skyblockach, więc to jest też coś, czym tutaj mogę się dłużej pochwalić. No i tutaj, jak widzicie, mamy więcej zabójstw plus 7 i w tym momencie, jeżeli sobie taką świnię zabijecie, to jak widzicie, padają wszystkie naraz i oczywiście jakby dostajecie tyle skycoinsów, ile wam szansy dropnie. To nie jest tak, że wtedy jednego skycoinsa na przykład dostajecie za zabicie 10 naraz, tylko to jest dodawane do siebie i ta ilość wam nadawana. I tak samo jeżeli chodzi o drop, normalnie jakbyście, działa to na takiej zasadzie, jakbyście osobno ileś tam mobów zabili. Dobra, lecąc dalej, co my tutaj jeszcze mamy? Spawnery omówione, do magazynów przejdziemy zaraz. System umiejętności, kolejna rzecz, która wam zwiększa na przykład drop, która ulepsza waszą postać. Możecie tutaj naprawdę, jest tego miliardy, miliardy, mnóstwo tego jest. Patrzcie, 4 strony, aż możecie dojść do poziomu 97, więc naprawdę jest mnóstwo rzeczy, o które trzeba rywalizować, wbijać i tak dalej, bo my będziemy na pewno regularnie nagradzać i tutaj na przykład mamy topkę, wszystkie umiejętności się sumują razem, więc gdzieś tutaj też jest fajna rywalizacja, jeżeli chodzi o topki, jeżeli chodzi o skycoinsy, ze wszystkiego, tak jakby wszystkim rywalizujecie ze sobą i myślę, że to jest mega czadowe. Okej, kolejną rzeczą, którą myślę, że warto tutaj pokazać, to są zadania. Ponad 1000 questów do rozwiązania w różnych kategoriach, oprócz tego zadania premium, które właśnie odblokowują Wam się razem z ulepszeniem tutaj rangi tier, więc to jest raczej logiczne. Tutaj mamy również zadania dzienne, które losują Wam się codziennie i możecie też fajne nagrody z tego właśnie, no wiecie, o co chodzi. To jest taka zabawa na kolejne tam ileś, myślę, że godzinek, żeby sobie takie zadanka porobić i żeby nie było tak tylko, że awczycie i zabijacie moby. Jest to na pewno coś, co właśnie warto robić. A my dodatkowo, jeżeli ktoś zrobi wszystkie zadania, wykona, czeka na Was specjalna nagroda w postaci właśnie, myślę, że voucherów do item shopu i tak dalej. To takie na zachętę po prostu coś dla Was. Okej, co tu dalej możemy zrobić i pokazać dla Was mogę? Jeżeli chodzi o drop, to już powiedziałam, tiery powiedziałam, runy, skycoinsy, umiejętności, hoppery. Okej, czyli przejdziemy jeszcze do magazynu, pokażę Wam, jak to mniej więcej działa, dla tych, którzy nie wiedzą. Na przykład farma kaktusów, jeżeli robicie kaktusy, one nie lecą na ziemię, tylko lecą bezpośrednio do magazynu, więc to też jest super, więc jakby w momencie, kiedy jakieś usuwanie przedmiotów z ziemi czy coś, albo w momencie, kiedy często jest tak na skyblockach, że jeżeli kaktus jest tak jakby jeden kaktus jest tu, tutaj jest drugi, Boże święty, czekajcie, bo problemy, bo w ogóle nagrywam nie na swoim komputerze i totalnie nie wiem, co się dzieje czasem.
Dobra, i wiecie, jak na przykład tak te kaktusy gdzieś tam, kaktusy, Jezus, nie umiem się wysłowić, tak sobie rosną i one jakby się rozwalają o ten płotek, który zazwyczaj jest nad, to spadają o siebie, giną kaktusy, Jezus Maria, usuwają się, a tak to bezpośrednio od razu leci wszystko do ukośnik magazyn, więc tak jakby w ogóle nie jesteście stratni i myślę, że to jest super. Piszmy sobie ukośnik pomoc, co jeszcze mogłabym tutaj pokazać? Aha, najważniejsza kwestia to jest rywalizacja oczywiście. Mamy dla Was 30 topek jakoś. Te topki, które tutaj macie, to są topki tygodniowe, które będziemy nagradzać co tydzień, a tu mamy topki, które trwają całą edycję. No tak jak mówię, jest mnóstwo możliwości do rywalizacji i na pewno Wam się nudzić nie będzie, tylko wejdźcie, obczajcie sobie i zapoznajcie się ze wszystkim. Tutaj mamy również kolejne topki. Mamy topkę bogaczy, czyli Baltopa oczywiście. Mamy topki tutaj tokenów, topki kopaczy, topki czasu online. No wszystko, o wszystko po prostu możecie rywalizować i nie zapomnijcie zapoznać się z tą gwiazdką, bo to są bardzo, bardzo ważne rzeczy. Wiadomo, są jeszcze automatyczne eventy codziennie o godzinie 20. Ja sobie przejdę na spawna. Nie wiem, czemu mi się ten fly włącza, chyba dlatego, że mam gracza. Tu mamy takiego ziomka, który stoi. Oczywiście to będzie jeszcze rozbudowywane. Mamy event automatyczny z przypisywaniem kodu, event automatyczny OX, event Global Event, czyli to jest event, który polega na współpracy między wszystkimi. Ja wam to odpalę. Start, break, break, block, tam czas jakiś, na przykład stone i nagroda przykładowo piątkowa, nie? I w tym momencie odpala wam się taki event, który polega na tym, że musicie serwerowo wszyscy razem w danym momencie wykopać 100 kamienia właśnie w tym czasie, który tutaj jest podany i ja sobie to sprawdzę, czy to w ogóle śmiga, powinno to wszystko ładnie działać. Mam nadzieję, że mi się to wszystko ładnie zapisało. Czekajcie, zrobimy sobie tak. Okej. O, jak widzicie, wykopałam stone'a, już jest 99 do wykopania ze 100, więc tak wygląda właśnie ten evencik. I on polega na tym, że wszystkie osoby, które biorą udział, po prostu otrzymują specjalną nagrodę, a osoba, która zrobi największy progres w danym właśnie takim evencie, otrzymuje nagrodę specjalną, czyli na przykład jakieś tam super ekstra tokeny, czy inne tego typu rzeczy. Więc to jest taki codzienny evencik, na pewno będzie mnóstwo eventów też od nas. Okej. Dobra, bo ja to nagrywam 50 tysięcy lat i szczerze nie wiem, czy ktokolwiek dotarł do końca tego materiału. Jeżeli wy w tym momencie jeszcze to oglądacie, to mam ochotę wam po prostu, nie wiem, no po prostu przybić piątkę, nie? Że wytrwaliście do tego momentu. Możecie napisać w komentarzu na przykład kulka. <laughs> Nie wiem czemu, slajma sobie popatrzyłam na slajma. Napiszcie kulka, jeżeli to obejrzeliście do tego momentu. Będę się cieszyć bardzo i przypnę wam normalnie serce, jeżeli to napiszecie. No i mam nadzieję, że widzimy się jutro, a wszystkie inne rzeczy już sobie musicie sami obczaić, bo ten film by musiał trwać godzinę, żebym dokładnie wszystko wam pokazała. O nie, nie udało się osiągnąć celu. Widzimy się jutro o godzinie 19. Siema!